Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z serii Mikroskala. Jest to taka seria, gdzie poruszam różne kwestie, różne tematy w sposób taki bardzo krótki, taki tematyczny, taki hasłowy, także zapraszam do obejrzenia wszystkich kilkudziesięciu już odcinków z tej serii. Ja się nazywam Ela Szkudlarek, jeśli chcecie wiedzieć o mnie więcej, zapraszam na moją stronę laktosfera kropka p l. Wszystkie namiary będą w opisie tego filmu, jak zwykle. Jeśli chcielibyście pozostać ze mną na dłużej, będę bardzo wdzięczna i bardzo będę wdzięczna za każdą subskrypcję, polubienie, udostępnienie, napisanie komentarza i do oglądania oczywiście innych też odcinków. Pozostając troszeczkę w tematach oceny przyrostów masy ciała dziecka, tego jak to oceniamy, jak na to patrzymy, bo wcześniejsze takie filmiki już były i w tych dłuższych wersjach, i w serii Mikroskala również, więc odsyłam, pozostaw-, pozostawię Wam linki też w opisie. To dzisiaj chciałabym powiedzieć bardzo krótko na temat takiego pewnego narzędzia diagnostycznego, jakim jest wykonanie dobowego testu wagowego. Bardzo często spotykam się w mojej jakby praktyce z taką sytuacją, że dzieci, no właśnie, są ważone przed i po karmieniu, wyciągane są jakieś wnioski, ale robione jest to wszystko tak troszkę chaotycznie, nie wiem, za długo i jest to wtedy bardzo trudne do oceny, dlatego że dobowy test wagowy, jak sama nazwa wskazuje, jest testem wagowym, który wykonujemy w skali doby, dlatego że u takich małych dzieci jak noworodki czy niemowlęta, szczególnie noworodki, to wszystko, co, to, to co jakby robimy, jakby musimy oceniać na kilogram masy ciała i na dobę. Czyli żeby ocenić też mniej więcej, ile pokarmu powinno dostawać dziecko, to my to nie oceniamy na porcję, tylko na dobę. Oczywiście orientacyjnie możemy taką porcję określić, natomiast de facto nie ma czegoś takiego jak pełne porcje, których musimy się trzymać i nie wyliczamy ilości jednej porcji właśnie chociażby na podstawie takiego testu wagowego wykonanego podczas tylko jednego karmienia. A więc dobowy test wagowy jest to narzędzie diagnostyczne, które pozwala nam ocenić orientacyjnie, ile pokarmu z piersi pobiera dziecko. Oczywiście tutaj można byłoby się przyczepić, że jakby gramy na mililitry, nie możemy tak wprost przeliczać, no bo wiadomo, że, że to jest mleko, ale a nie woda. Nie jestem mocna z fizyki, więc już nie będę drążyła tematu. No w każdym razie, no właśnie jest to narzędzie orientacyjne i polega właśnie na tym, że w skali jednej doby, dwudziestu czterech godzin, czasami to mogą być dwie doby oczywiście, jeśli taka jest też decyzja rodzica, bo, bo oczywiście możemy też ocenić w skali dwóch dób czy dłużej, natomiast to musi być jasno powiedziane, że jest to właśnie takie, taka technika, którą stosujemy w określonym czasie, dlatego że generalnie, no wiadomo, jest to bardzo obciążające, że musimy malucha przy tym pokarmieniu ważyć.
i zapisywać, więc jeśli się decydujemy na taki test, no to wykonajmy go w skali doby, czyli dobowy test wagowy, czyli przez dwadzieścia cztery godziny ważymy człowieka przed karmieniem piersią i po karmieniu piersią, jakby w całości, takim jaki jest, czyli w ubraniu, z pieluchą i też z zawartością tej pieluchy. Czyli na przykład, nie wiem, przybraliśmy maluszka, czy, czy po prostu wzięliśmy, chcemy dostawić do piersi, więc wkładamy malucha na wagę. Najlepiej, żeby ta waga stała w jednym miejscu, żeby była sprawna, sprawdzona, skalibrowana, wiadomo, żeby tą wagą też nie ruszyć, żeby było jak, żeby ważyła, nie wiem, ta sama osoba w ten sam sposób, żeby oczywiście było jak najmniej błędów technicznych. No w każdym razie ważymy maluszka przed, dostawiamy do piersi, jest karmienie i, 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 i po zakończeniu karmienia ważymy malucha znowu i teraz ważymy dokładnie tak samo jak przed, czyli jeśli, nie wiem, maluch zrobił w międzyczasie kupkę, czy siku, czy cokolwiek, to po prostu ważymy z tą zawartością, no bo nie ma znaczenia, czy ta kupa jest w brzuchu, czy w pieluszce. I zapisujemy sobie różnicę w gramach i później tak naprawdę zliczamy to sobie z całej doby, czyli tyle, ile było karmień, tyle pomiarów powinniśmy wykonać. Dlatego właśnie ważne jest, żeby to było osadzone w czasie jednej doby, osadzone w jakimś takim odcinku czasu, gdzie jest to po prostu do wykonania, bo to wymaga pewnego wysiłku i takiej organizacji. Zawsze zalecam, żeby taki test robić wtedy, kiedy rodzice oboje są w domu, kiedy mają czas, kiedy mają w miarę uporządkowany dzień, bo wtedy jest to po prostu łatwiejsze do zrobienia. Oczywiście, jeśli by się tak stało, że w międzyczasie też w trakcie karmienia dziecko, nie wiem, zostało dokarmione, czy to po drenie przy piersi, czy, czy z butelki, czy jakkolwiek inaczej, a maluszek nie został zważony, no to po prostu zapisujemy w nawiasie, że tam plus x mililitrów było podane dodatkowo. I wtedy pozwala to nam mniej więcej oszacować, jakie, jaki pobór pokarmu na dobę mleka z piersi mamy maluszek wykonuje, karmiąc się na żądanie, swoim rytmem, tak, w sposób taki, jaki potrafi. I wtedy możemy dobrać też indywidualnie sposób, ilość, częstotliwość pokarmu ewentualnie, który dziecku podamy dodatkowo. Czyli jakby nie możemy ocenić, jak, ile pokarmu z piersi zjada mama, e, przepraszam, <laughs> ile pokarmu z piersi mamy zjada maluszek, e, natomiast od tego są wskaźniki skutecznego karmienia, odsyłam do poprzedniego filmiku i jakby my nie musimy wiedzieć, ile dokładnie na porcję zjada dziecko, bo dziecko, jeśli jest zdrowe, potrafi ssać, komunikuje swoje potrzeby, no to po prostu jest dostawiany do piersi na żądanie. Jeśli mamy odpowiednią technikę, pamiętamy też o pracy na odruchu oksytocynowym, to wszystko te filmiki o pozycji biologicznej, pracy na odruchu odsyłam do poprzednich odcinków. Jeśli dziecko daje odpowiednią ilość mokrych pieluch, kup i ma prawidłowe przyrosty, to znaczy, że jest karmione efektywnie. Nie ma znaczenia, czy jednego dnia zje osiem razy, czy dwanaście, czy czternaście, czy ma gorszy dzień, dlatego że na tym polega karmienie naturalne, że po prostu mama z dzieckiem się zgrywają i karmimy dziecko na żądanie, czyli zgodnie z tym, jak on, jakie to dziecko ma potrzeby, jakie komunikuje. To jest ogromnie ważne w kontekście żywienia w ogóle. Czyli nie ma czegoś takiego jak pełna porcja, bo dziecko za każdym razem może zjeść inną ilość pokarmu. Natomiast możemy oszacować, ile dobowo maluchowi, powiedzmy, brakuje do tego, żeby jego potrzeby żywieniowe zabezpieczające, no właśnie jego jakby prawidłowy rozwój, przyrost masy ciała, ile tego pokarmu dodatkowo potrzebuje, no i wtedy możemy dobrać odpowiedni sposób też dokarmiania. Czasami to są mniejsze porcje, a częściej czasami większe porcje, a rzadziej. To wszystko zależy od danej konkretnej sytuacji, od danego konkretnego dziecka. Także uczulam Was bardzo, bardzo mocno, bo często dzieci trafiają do szpitala, to zaleca się ważenie przed i po i dobijanie do pełnej porcji. No nie ma czegoś takiego, słuchajcie, dlatego że no po prostu nie ma. Po prostu nie ma, dlatego że dziecko, tak jak już powiedziałam, zjada różne ilości, jak też, um, um, jak też, czy oglądaliście, czy zachęcam też do obejrzenia, jakby przypomnijmy sobie o tym, że z butelki naprawdę pobór mleka z butelki jest zupełnie inny niż z piersi, więc i te ilości są często zupełnie nieadekwatne do potrzeb dziecka i tak dalej, i tak dalej. O karmieniu butelką, myślę, że o karmieniu też mlekiem modyfikowanym czy odciąganym pokarmem będą kolejne filmiki, więc warto zasubskrybować kanał, żeby ich nie przegapić, bo chciałabym ten temat jakoś pozbierać też do, do kupy, że tak powiem. I no i tak, więc dobowy test wagowy jest to pewne wyzwanie, ale ono zawsze ma jakiś sens i cel i zazwyczaj jest zalecany no, przez kogoś, kto wspiera mamę i maluszkę i całą rodzinę w procesie karmienia piersią i laktacji, no i ma jakby ma wiedzę na ten temat i po prostu zalecenie dopasuje do tego, co nam wyjdzie. Bo czasami jak się zrobi dobowy test wagowy, to się okazuje, że dziecko pobiera od-, odpowiednią, adekwatną do potrzeb ilość pokarmu, tylko na przykład z, z nie wiem, jakichś lęków mamy, dziecko jest dodatkowo dokarmiane, bo mama się boi, że nie zjada wystarczająco dużo. A czasami może się w drugą stronę się wydawać, że bardzo nie chce dokarmiać, że dziecko zjada jakby odpowiedniej ilości i jakby dobowy test wagowy też może nam pokazać, że na przykład nie do końca jest to zgodne ze stanem faktycznym i rzeczywiście temu maluchowi i tej mamie należy się odpowiednie wsparcie. Także z jednej strony jest to tylko narzędzie i też nie możemy do tego podchodzić zero-jedynkowo, że to jest dokładnie też taka ilość, jaka wyszła nam różnica w masach. Oczywiście to też jest jeden jakiś tam konkretny wybrany dzień, więc czasami taki test wagowy trzeba po prostu powtórzyć. A z drugiej strony y, daje nam to bardzo, y, bardzo jakby fajny taki, takie spojrzenie tak na, holistycznie na sytuację, bo oczywiście też jest ważne, jak przebiega karmienie, jaki jest cały wywiad i cała historia danej diady mama i dziecko, więc jest to tylko narzędzie albo aż narzędzie, natomiast tylko dobrze zastosowane i dobrze wykonane ma jakąś wartość merytoryczną. Także yy, myślę, że nad, jeśli macie jakieś pytania w związku z tym tematem, to zapraszam, żeby napisać w komentarzu, a tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku.